Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj witam Was w drapinku, w drapingu siódemkowym. Mam tutaj zdrapeczki, w których występuje siódemka. Kosztowały mnie one czterdzieści pięć złotych. Jest tutaj neonowe siedem, ekstra siedem siedem siedem, bonus siedem i ekstremalne siedem. Neonowe kosztuje pięć, ekstra siedem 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 i bonus siedem kosztowały dziesięć złotych, a ekstremalne siedem kosztowało mnie dwadzieścia złotych, czyli razem czterdzieści pięć. Neonowe, zobaczmy, nowa zdrapka. Na premierze wypadła u mnie kiepsko, ale to nie znaczy, że, że to jest kiepska zdrapka, bo kiedyś neonowe przynosiło mi jakąś kasę. Może teraz. No i tak samo pamiętam. <clears throat> O, <laughs> proszę, sobie zaczęłam od środka i proszę bardzo. Ale drapie się kiepsko, kiepsko. Ważne, żeby zobaczyć tą siódemkę. Tutaj nie widać. Tu jest pięć. Tu jest też pięć, cztery, cztery, dziewięć i osiem. Dobra, jedna czarna siódemka. Może sobie wygrany później odkryję. Yy, teraz wezmę ekstra siedem, bo ona się też dosyć chyba ciężko będzie drapać. Dobra. Szukam siódemeczki. Coś tutaj miękko jest jakoś tak, nie wiem. Wiecie co, że ta pogoda <laughs> jest znowu taka, że e, no jest ciepło, przecież temperatura cały czas idzie do góry, ale padało tyle deszczów. Deszczów, dobrze? Czy deszcze? Dużo deszczu spadło i, e, i, i normalnie dzisiaj jak się wieczorem kładłam, to znaczy wczoraj, przepraszam, wczoraj, to byłam, czułam, że pościel jest jakaś taka jakby wilgotna trochę. I y, teraz po tej zdrapce uważam, że zdrapki leżały i też mogą być takie troszkę jakby namoknięte. Znaczy są suche, ale wilgotność jest tak duża, <clears throat> że gdzieś to weszło również w zdrapkę.
No nie drapie się tego dobrze. Ale jak widać siódemki nie ma i to jest istotne, czyli zdrapka jest pusta. Dobrze, teraz bonusik siedem. Bonusik siedem. I tutaj też szukam albo siódemki, albo pliku dolarów. No, to już się zdecydowanie lepiej drapie. No niestety, niestety. Zdrapeczka pusta. Szybko drapie się te zdrapki. Ostatnie ekstremalne siedem, fajnie by było. Szukam pliku siódemki bądź sztabki. Aha. Dobra, kwiat, diamenty, muszelka, biedronka, balsam, świnka, perła, gwiazda, kawa, portfel, router, y, router, <laughs> rower, zegar, słońce, ananas, plecak, auto, trofeum, melon, awokado, podkowa, korona, jest plik. No i bardzo fajnie, przynajmniej. <gasps> Naprawdę się nie spodziewałam, słuchajcie. Znajdź symbol pliku pod warstwą ścieralną i wygraj przypisaną do niego wygraną. Naprawdę się nie spodziewałam. Tak, pomyślałam sobie, że jak odkryłam ten plik, że, że będzie i tak minus, bo jakieś będzie tutaj dwadzieścia złotych, ale że będzie mniejszy minus, bo w neonowym coś tam jeszcze jest. Naprawdę, nie spodziewałam się. To jest miła niespodzianka i zaskoczenie. Ekstra. Ekstra. Aha, tutaj mamy kodzik. Czyli zdrapuję kodzik. <clears throat> A właśnie, no bo ja ostatnio w ostatnim filmie mówiłam, że muszę rozglądać się za zdrapkami za dwadzieścia złotych, bo co tam ostatnio drapałam? Milion w banku? Tak. I ta zdrapeczka mnie troszeczkę zawiodła i przejrzałam sobie zdrapki, padło na ekstremalne siedem. I to był dobry wybór, kochani. Czasami trzeba zmienić taktykę, tak? Oczywiście ekstra linie, mega linie, przepraszam, czekają, nie? To jest standardzik, <laughs> ale to dopiero jak wrócę z pracy. A y, po przejrzeniu właśnie tych zdrapek za dwadzieścia złotych wybrałam sobie ekstremalne siedem i to był bardzo dobry wybór. Mm. Tutaj mam G, G i G. Zapamiętajcie te kontrolne. I jeszcze w neonowym mam wygraną. Tylko żeby ledwo widać, ale widać. To jest pięć złotych. Niestety warstwa ścieralna. I tak przywarła, że ciężko. Dobra, kodzik zdrapany. Kochani, bardzo ładny draping, bardzo ładny draping. Ja się naprawdę stówki nie spodziewałam w tym ekstremalne siedem. Myślałam, że będzie jakieś dwadzieścia i, i to wszystko. A tu proszę, niespodzianka. Ekstra siedem siedem jest puste, bonus siedem jest również pusty, ale dzisiaj perełką jest ekstremalne siedem, stówka. Tutaj mamy piąteczkę, jest sto pięć złotych, a zdrapki kosztowały mnie czterdzieści pięć. Jestem na plusie sześćdziesiąt złotych. Piękny draping, tak? Siódemeczki się spisały. Zdrapki siódemkowe są dla mnie szczęśliwe, pomimo że jakoś tutaj do tej liczby nigdy wcześniej nie przykładałam wagi, ale, yy, ale w zdrapkach są ok. Kochani, serdecznie Was pozdrawiam. Zachęcam do kupowania innych zdrapek, jak jakieś Wam nie przynoszą <laughs> pieniędzy, bo warto. No i wysokich wygranych oczywiście Wam życzę. <clears throat> Pozdrawiam Was serdecznie, piszcie komentarze i subskrybujcie i dajcie łapki do góry. I zapraszam Was do następnego odcinka. Pa!